Cieszymy się bardzo z wygranego meczu. Był nam bardzo potrzebny, bo w tych poprzednich meczach graliśmy nieźle, ale nie wygrywaliśmy i to zwycięstwo tutaj na tak gorącym terenie bardzo cieszy. Jeżeli chodzi o grę, było wiadomo, że derby rządzą się takimi prawami, że bardzo dużo jest walki o każdy metr boiska i, i my niecałe pół godziny już czterech chłopaków miało żółte kartki, także musieliśmy grać bardzo ostrożnie, co widowisko straciło na tym. Ale cieszymy się, że wygraliśmy, bo graliśmy dziś chyba z pół godziny w dziesięciu. Później jak e, e, tutaj jeden z zawodników wszedł, no to wtedy mieliśmy jakby pole e, manewru większe i wtedy wyszły nasze takie jakby umiejętności indywidualne. E, fajnie się zachował Kuba, e, wyprzedził bramkarza, karny. Dużo szczęścia przy tym strzale, jeżeli chodzi o, o błąda, ale cieszymy się, dopis-, dopisujemy trzy punkty, walczymy dalej.